Witam! Dziś podzielę się z Wami przepisem na jedne z moich najbardziej udanych babeczek, puszyste, wilgotne i pięknie wyrośnięte. Na wierzchu delikatnie popękane, a w środku mięciutkie i idealne. Zobaczcie sami, jak cudownie prezentują się w papilotkach i po przekrojeniu. Te babeczki udekorowałam świątecznym kremem śmietankowym i posypką, co nadało im uroku. Zostańcie ze mną do końca, bo w przygotowaniu pomagała mi moja córeczka, co było naprawdę urocze. I nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. Zaczynamy od jajek. Do miski wlewamy trzy jajka. Dodajemy cukier oraz cukier waniliowy lub wanilia. Miksujemy przez cztery pięć minut, aż masa stanie się jasna, puszysta i wyraźnie zwiększy swoją objętość. To ważny etap, bo dzięki temu babeczki będą lekkie i delikatne. Jeśli podoba Wam się ten przepis, koniecznie zostawcie komentarz i napiszcie, jakie są Wasze ulubione wypieki. Chętnie przeczytam Wasze pomysły. Teraz dolewamy sto dwadzieścia mililitrów mleka i sto dwadzieścia mililitrów oleju. I miksujemy jeszcze przez chwilę, żeby wszystko się połączyło. Teraz dodajemy proszek do pieczenia i przesianą mąkę, ale stopniowo. Mieszając mikserem stopniowo dodajemy mąkę.
Na koniec dodaję kolorową posypkę, która nada babeczkom uroczego dziecięcego charakteru. Możecie zamiast niej dodać rodzynki, czekoladę albo inne ulubione dodatki. Jak widać, córeczka mi w tym też pomaga. Musimy dokładnie wymieszać ciasto z posypką. A tutaj do pomocy wkracza moja córeczka. Jak widać, mieszanie ciasta to niełatwe zadanie, ale dała radę. Dzieci uwielbiają takie zabawy w kuchni.
Ale ciężko wychodzi. Ciężko to robić, ale fajna posypka.
Ciasto wykładam do papierowych foremek, które wypełniam do dwie trzecie wysokości. Babeczki piekę w sto siedemdziesiąt stopni przez około dwudziestu pięciu minut. A po ustudzeniu dekorację według uznania. Ja postawiłam na świąteczny krem śmietanowy i jeszcze dodatkowo posypałam posypką. Ale cukier puder lub czekolada też świetnie się sprawdzą. Jak pięknie wyrośnięte te babeczki. Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy już próbowaliście czegoś z moich przepisów, albo jakie Wasze ulubione zimowe wypieki. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału i zostawić łapkę w górę. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmiku.